Dzień dobry, witam Was, kochani, w nowym dniu. Czy zastanawialiście się czasem, dlaczego ludzie tak rzadko podążają za Jezusem, tak niewielu chce Go naśladować? Ja nie tylko się nad tym zastanawiałem, ale zapytałem ich o to i otrzymałem wiele interesujących odpowiedzi. O tym dzisiaj. Zacznę od tekstu z Ewangelii Łukasza, gdzie sam Jezus przywołuje pewną ilustrację, w jaki sposób ludzie właśnie odpowiadają na Jego zaproszenie. A więc rozdział czternasty i od szesnastego wiersza mówi: a Jezus mu rzekł, pewien człowiek przygotował wielką wieczerzę i zaprosił wielu. I posłał swego sługę w godzinę wieczerzy, aby powiedział zaproszonym: przyjdźcie, bo już wszystko gotowe. I poczęli się jeden po drugim wymawiać. Pierwszy mu rzekł: kupiłem pole i muszę je zobaczyć. Proszę cię, miej mnie za wytłumaczonego. A drugi rzekł: kupiłem pięć par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, miej mnie za wytłumaczonego. A inny rzekł: żonę pojąłem i dlatego nie mogę przyjść. Interesujące wymówki czy wytłumaczenia, prawda? Kiedy już w takim szkolnym życiu zdarzyło się wam nie odrobić zadania domowego, czym się tłumaczyliście? Czy byliście gotowi szczerze powiedzieć dlaczego? Na przykład zapomniałem albo nie chciałem. Nie, zwykle tłumaczyło się jakoś tak pokrętnie, z każdej z innej strony przywoływało się okoliczności. A co mówią ludzie, kiedy się spóźniają? Na pewno mówią, że przepraszam, że wyszedłem za późno. Nie, tłumaczą się właśnie zewnętrznymi okolicznościami i nie inaczej było w tej sytuacji. Popatrzcie, pierwszy mówi, że kupił pole i właśnie dzisiaj musi iść je zobaczyć. Wiecie co, nie wiem jak wy, ale jak ja posiadam jakieś dobra, to ja nie muszę na nie patrzeć. Myślę, że wy też nie musicie. Ale ten przykład pokazuje mi na to, że troski, bieżące sprawy zasłaniają nam sprawę Jezusa, sprawę Boga i wieczności. Drugi powiedział: kupiłem pięć par wołów i muszę iść je wypróbować. To element pracy zarobkowej tamtych czasów, a więc pary wołów to taki, powiedziałbym, dobry traktor. Kupiłem dobry traktor i muszę dzisiaj pracować. Moi drodzy, ile tej pracy było i będzie, sami wiecie, a gdzie w tym wszystkim znajdziemy miejsce dla Boga? No i trzeci, no rewelacja, żonę pojąłem i nie mogę przyjść. To prawda, że jak ktoś niedawno się żenił, to może ma taki szczególny czas, kiedy wolałby spędzać go tylko z tą jedną osobą, ale Bycie w rodzinie, w związku, w życiu takim rodzinnym wcale nie wyklucza uczestnictwa w życiu z Bogiem, w wierze, wręcz przeciwnie, sprzyja temu. Tak więc, jak wiecie, te wymówki, można je ludziom przedstawiać i to wygląda całkiem poważnie. Natomiast trudno przedstawić się Panu Bogu, bo On chyba najlepiej z nas wszystkich wie, o co nam tak naprawdę chodzi. I teraz o tym, co mówią ludzie, gdy proponujesz im Ewangelię, Boga, Jezusa Chrystusa jako szansę, jako drogę życia. Mówią, widzisz, nie wierzę w Boga przez Kościół. Brzmi rozsądnie. A ja zapytam, a czy można przez Kościół uwierzyć w Boga? Czy nie raczej wiara w Boga e, polega na tym, że to Bóg jest obiektem wiary, a nie Kościół i to do Niego powinniśmy się przekonać, a nie do jakiegoś Kościoła. Do osoby Jezusa Chrystusa, o którym napisane jest: uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony. Nie uwierz w jakiś tam Kościół. E, inni mówią, kiedyś znajdę czas dla Boga, później. Wiesz, że to nie jest dla młodych ludzi, to jest dla ludzi starszych. I znów ta wymówka brzmi tak dziwnie, nieprawdopodobnie. Skąd wiesz, <laughs> jak dużo masz lat na tej ziemi, a wręcz przeciwnie, z Bogiem jest pięknie żyć od początku swego życia, a nie zbierać rozsypane resztki na koniec, aby mu je ofiarować. Nigdy nie zmienię wiary swoich ojców, to też słyszymy dość często. A co jeśli nasi ojcowie tak by postępowali? <laughs> Prawdopodobnie czcilibyśmy światowida, a może słońce, a może wraz ze swoimi przodkami na Filipinach czcilibyśmy przelatujące samoloty. To nie jest racjonalne. To ty musisz wiedzieć, dlaczego wierzysz. Ty i ja potrzebujemy, nawet jeśli szanujemy tradycję naszych rodziców, to co nam przekazali, zapytać ich, dlaczego tak wierzymy i znać tę odpowiedź. Wielu mówi też o tym, że na świecie jest tyle zła i dlatego nie wierzą w Boga. Cóż, na świecie jest też wiele dobra, za którym bezapelacyjnie stoi ktoś nieskończenie dobry. I tak, drodzy, wiele jest tak zwanego wymawiania się. A co się kryje za tym wszystkim? Otóż to, co kryło się za postawą tych trzech ludzi, którzy nie skorzystali z wieczerzy i co prawdopodobnie kryje się też za naszymi wymówkami, to to, że prawda, szczerość nie jest jednak łatwa. Natomiast chciałbym poradzić tak w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, żeby raczej przekonać się do postawy szczerości.
Bo lata wymówek ani odrobinę nie przybliżają nas do rozwiązania, a chwila szczerości, chwila prawdy, chwila takiej odwagi daje nam niesamowitą ulgę. I to w kontekście naszych ziemskich wymówek i tych wiecznych. Ponieważ, wiesz, jeśli powiesz szczerze, dlaczego się spóźniłeś, będzie ci od razu, może trochę niezręcznie, ale potem będzie ci lekko. Jeśli nie powiesz prawdy, ta nieprawda, ta wymówka, to udawanie, ile można udawać? Jest niezwykle męczące, niezwykle trudne. A więc, a więc jak to jest przed Bogiem, który, <laughs> tak jak my obserwujemy wymówki małych dzieci i widzimy tę nieporadną nieszczerość, żeby coś udać, żeby czegoś nie powiedzieć, On tak patrzy na nas i czeka, aż za tej zasłony naszych wytłumaczeń spojrzymy prawdzie w oczy. Do tego zachęcam.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.